Myślę, że nikt z was, żadna i żaden z was nie ma wątpliwości, jakie święta obchodzimy. Że są to święta Bożego Narodzenia. I przyszło nam żyć w tak ciekawych czasach, że warto wytłumaczyć, po co są święta Bożego Narodzenia. W jednym z miast w Polsce, nie będę mówił nazwy, nie sieję tutaj hejtu. Chcę tylko pokazać, że trochę rozumiem tych ludzi. Ukazał się plakat, jak to to miasto świętuje Boże Narodzenie. Było tam lodowisko, jeżdżący na lodzie ludzie i generalnie napis, że święta są dla wszystkich. I ja się trochę tym ludziom nie dziwię, bo kiedy wyrzucimy Boga ze świąt Bożego Narodzenia, to zostają nam tylko święta. I to, co to są za święta, trzeba nadać temu jakiś sens. No więc nadaje się sens Bożemu Narodzeniu w różnoraki sposób. Mówi się o tym, że te święta mają być magiczne, że mają być świętami choinki, mają być świętami, no nie wiem, rodzinnymi. To, co dla nas jest dodatkiem albo jakąś taką integralną częścią, ale jednak drugorzędną świąt, dla innych staje się takim centralnym motywem. Często kiedy zadaję pytanie dzieciom, jakie jest święto nakazane w grudniu, to odpowiadają Wigilia. Wigilia. No bo jeśli jest to jedyny, jakby jedyna rzecz, którą się celebruje w czasie świąt, Wigilię, no to dziecko, bardzo zresztą logicznie myślące, no Wigilia, no. Potem w Boże Narodzenie się siedzi w domu i ogląda telewizję, nie? No to Wigilia to jest ta najważniejsza rzecz. To, co dla nas jest pewnym przygotowaniem, jakby ostatnim bardzo ważnym akcentem, dla innych staje się centrum. I troszeczkę tym ludziom nie ma się co dziwić, ale my żyjemy w świecie, drogie siostry i drodzy bracia. I świat bombarduje nas z różnych stron tym, czym dla świata są święta. Czym są święta Bożego Narodzenia dla chrześcijanina? Świętami, w których rodzi się Bóg. Świętami, w których rodzi się Bóg. I warto to podkreślić. Pytanie, co jest kulminacyjnym momentem świąt, takim najważniejszym, taką wisienką na torcie, bez której smak całego tortu jest totalnie bez sensu? Tym jest ta msza, na której jesteśmy. Ta msza jest centralnym punktem świąt, bo tutaj narodzi się Chrystus. Tutaj narodzi się Chrystus. Narodził się przed chwilą w nas, kiedy słuchaliśmy słów Pisma Świętego.
Ta dekoracja przed ołtarzem, ona nie jest przypadkowa. To nie jest tak, że jest dzieciątko i leży Ewangelia, bo nie ma jej gdzie dać. To jest nawiązanie do tradycji, która jest w Rzymie. Dzisiaj, gdybyście weszli do Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie, przed konfesją Świętego Piotra by stał złoty tron, na którym leżałoby dzieciątko, figurka dzieciątka i otwarta księga Ewangelii. Słowo stało się ciałem. I słowo Ewangelia staje się w nas ciałem. Czy tylko tak Chrystus się rodzi? Otóż nie. To nie jest tylko w ten, nie tylko w ten sposób. Chrystus rodzi się, zrodzi się za chwilę w naszych sercach. Kiedy przyjdzie realnie na ten ołtarz, kiedy realnie będziemy go mogli spożyć, On wtedy się narodzi w nas. To jest sens świąt. Jeśli byśmy mieli mówić o czymś, co nazwać możemy magią, czyli sensem świąt, to jest właśnie sens świąt. Chrystus ma się narodzić w moim sercu. Ma się narodzić w moim sercu. Bardzo często możemy usłyszeć takie powiedzenie przy pogrzebach. Niech zmarły ogląda Chrystusa. Taki święty wschodni, prawosławny, już po rozłamie chrześcijaństwa żyjący święty Szymon Nowy Teolog, miał takie w jednym ze swoich mów, ponieważ on był pustelnikiem, napisał takie zdanie. Są tacy nieszczęśliwi chrześcijanie, że są przekonani, iż zobaczą Chrystusa po śmierci w wieczności. Chrystusa należy zobaczyć oczyma wiary tu i teraz, ponieważ tylko wtedy, kiedy Go zobaczymy tu i teraz, będziemy mogli Go oglądać w wieczności. Drogie siostry i drodzy bracia, za chwilę po konsekracji przyjmiemy Komunię Świętą. To jest najważniejszy moment świąt. Po to stroiliśmy choinki, po to przygotowywaliśmy się cztery niedziele do adwent, przez Adwent, po to żeśmy się spowiadali, po to wczoraj odprawialiśmy uroczyste czuwanie, czyli Wigilię, w której życzyliśmy sobie wszystkiego, co dobre, w którym żeśmy się jednali, po to, aby dziś Chrystus narodził się w naszych sercach. Chrystus ma się narodzić w naszych sercach przez Komunię Eucharystyczną. Jeśli, droga siostro, drogi bracie, Komunii Eucharystycznej może nie, przyjmu, nie przyjmiesz z różnych powodów. Jest to moment bolesny dla ciebie, kiedy widzisz, że inni przyjmują Chrystusa, a ty z jakiegoś powodu tego nie możesz zrobić. To niech to, co przedstawione jest przed ołtarzem, stanie się w twoim sercu. Niech Słowo stanie się ciałem. Niech Chrystus w swoim Słowie zakróluje w twoim sercu.
Dzisiaj po Komunii Świętej chciałbym, drogie siostry i drodzy bracia, żebyśmy zaśpiewali kilka kolęd. Po jednej zwrotce kilka kolęd, pan Marek jest nawet do tego przygotowany. Po to, abyśmy się autentycznie ucieszyli tym, że w Komunii Eucharystycznej Chrystus narodził się w naszych sercach. Nasi przodkowie zostawili nam przebogaty bagaż czy przebogate dziedzictwo kolęd, czyli pieśni związanych z Bożym Narodzeniem. Ucieszmy się tym, że Chrystus rodzi się w nas, że przychodzi na świat po to, aby nas odkupić, aby ponieść mękę, śmierć i zmartwychwstać dla nas, abyśmy mogli Go oglądać i w wieczności, i tutaj na ziemi oczami naszej duszy. Życzę Wam, drogie siostry i drodzy bracia, to preludium życzeń, które będą na końcu mszy świętej, aby Chrystus w czasie tej mszy świętej narodził się w waszych sercach. Amen. Powstańmy i wyznajmy naszą wiarę. Dzisiaj, wspominając tajemnicę wcielenia, mówiąc i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, przyklęknijmy, dziękując dobremu Bogu za wielki dar wcielenia i odkupienia.